Nie?
Bo Budyń, <laughs> jakby ktoś nie wiedział, ma status generalnie tam lorda.
<laughs> Ale to nie śmiej się, ale widziałeś, kurwa?
Lord Karol!
Maksiu,
Co?
Widziałem.
widziałeś Lorda?
Nie wiem, czy ty widziałeś.
Widziałem.
No.
Widziałeś Lorda?
Ja widziałem.
Jest Lord, kurwa, Karol Adamczyk. Jest, nie ma, nie ma podrobionego, jest Lord.
Jest lord.
Posiada kawałek ziemi na ziemi, <laughs> kurwa, królewskiej. Jest to Lord Karol. I chuj. <laughs>
<laughs> No, no co, no kurwa, no co ja mam powiedzieć? No jestem lordem. <laughs> Jestem lordem.
Tak, jestem kozakiem.
Jestem lordem.
Arystokratą jebanym.
<laughs>
Co kurwa.
O, jest... <laughs>
Wy kurwa, co tam w tej Polsce?
Jestem lordem, biedne Polaki, kurwa. <laughs>
Dobrze, dobrze, kurwa.
Oj, oj, oj.